Hej, z tej strony Draconager i witam was w recenzji lalki My Little Pony Film Land and Sea Fashion Styles Applejack, którą otrzymałem na moją 18 urodziny od Anity Adamus. Jeśli ktoś nie widział filmu z rozpakowaniem owej paczki, to może go obejrzeć, klikając link w opisie. No i cóż, prezentowałem też swego czasu inną lalkę z tej kolekcji, dokładniej Rarity. Też możecie zobaczyć ten film. I cóż, no pudełko niewiele się różni od tego od Rarity. No tak, mamy logo, pasek z postaciami, ograniczenie wiekowe. Tutaj oczywiście są zmiany typu, tu mamy taki ładny rysunek z Applejack, napis z Applejack. No wiadomo, tutaj standardowo taka przegródka, dzięki której możemy sobie pomacać Applejack po dupie. Tak, oglądacie recenzję lalki kolorowego kucyka dla dzieci. Witajcie na moim kanale. <clears throat> Więc tak, logo Hasbro. Tutaj od jednego boku logo, też taki ucięty dość mocno pasek. No i Applejack jako kucyk morski, bo syrenka to co innego. Też przyzwyczajenia mogę mówić syrenka. O, i znowu logo wypiło Red Bulla. Obrazek z Applejack, logo Hasbro. Tutaj mamy galaktyczną plombę oryginalności. Napis. She's got a fancy look as a land or sea pony, czyli ma taki, jakby to określić, fikuśny wygląd, zarówno jako kucyk lądowy, jak i morski. Co my tu mamy? Zabawka nieprzeznaczona do zabawy w wodzie. No tak, fajna syrenka. Przepraszam, kucyk morski. Ceny są zamazane, ale możecie się dowiedzieć, ile ona, w sensie ta cena wynosi przy filmie z Rarity. Ostrzeżenia, znowu logo Hasbro, jakieś piktogramy, to oczywiście taki, że produkt nie jest przeznaczony do konsumpcji. Oczywiście made in China. I cóż, zabierzmy się za rozpakowanie. Okej, pudełko na bok. Mamy naszą lalkę. A, jeszcze są tu... Czekajcie, wyjmę ten plastik jeszcze. Tutaj wypadły ostrzeżenia. Jeps. Świzdu gwizdu, wynocha mi w pizdu. Kto by to czytał?
Dobra. No i co my tu mamy? Instrukcję obsługi, lalkę i wiadro zapewne zajebane ze Skyrima. Tak, takie są moje podejrzenia. Dobra, wyciągnijmy, uwolnijmy naszą orkę. A nie, przepraszam, to jest kucyk. No, rzeczywiście musieli jeszcze dowalić jakieś, tak to wcisnąć. Czekajcie, spróbuję. O, w ten sposób jakoś to idzie. Ach, poszło. No tak, mamy Applejack. Włosy są zabezpieczone takim wichajstrem, tentegesem takim. Nie wiem, jak to się nazywa w ogóle. No i jest. Pudełko na chwilę odłożę. No i cóż, lalka jest dość podobna do tej z Rarity. Oczywiście są pewne różnice, ale o tym za chwilę. No więc tak, można ją czesać. Szkoda, że nie dołączyli jakiegoś grzybyka do zestawu. Przydałby się w sumie. No ale pewnie uznali, że dzieci i tak pewnie mają ich od zajebania, więc po co dorzucać? Albo będą sobie czesać rękoma. Ja. No i cóż, wyróżnikiem jest to, że jak mamy taki coś, to mamy syrenkę, kucyka morskiego. Nie wiem, przyzwyczajenie po prostu. Ale wiem, że syreny to co innego w świecie Equestrii. A jak sobie tak, o, podwiniemy, to mamy zwykłego kucyka. W tym przypadku ziemskiego. No i okej, znaczek widzę jest tutaj. Czekajcie, żeby to było dobrze widać. Po drugiej stronie go jak zapewne nie ma. Gładki boczek, gładki boczek. <laughs> Tym razem kokardka jest różowa. Taki... nie wiem, to jest... <laughs> No, kolor średnio pasujący do Applejack, takiej typowej chłopczycy, bym powiedział, ale mniejsza. No cóż, mamy ruchome przednie kopyta. Tylne też są ruchome. Mogę w sumie lepiej pokazać. O, proszę. Można sobie nimi manewrować. O, mamy też ogonek. No i cóż. No, jeśli chodzi o wygląd twarzy, no to cóż, jest on bardzo podobny do tego Rarity. No cóż, powiedzmy, że te twarze nie należą do najpiękniejszych.
Jakie kurwa ryje obleśne.
No cóż, zobacz, skupmy się jeszcze na Applejack. No cóż, kolor oczu się zgadza, rzęsy się zgadzają z tego co widzę. Mamy też taki drobny uśmieszek i postaram się to uchwycić. O, takie dziurki w nosie, mam nadzieję, że widać te nozdrza.
Dobra, teraz złapać ostrość. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, chyba niewiele się nagadałem przy Rarity. Ale jest jedna rzecz, która mnie dobija. Zauważyliście to? Takie coś, co jest charakterystyczne dla Applejack i tego tutaj nie ma. Tak. Kapelusz. Stworzyć Applejack bez kapelusza to jak pójść na dziwki, żeby się przytulać. No jak tak można? Ludzie, to nie ma sensu w ogóle. Applejack bez kapelusza. Dobra, przypuszczam, że twórcy uznali, że nie ma sensu. No, cóż. Ale to rzucili nam wiadro! Tak, dzieci! Wiadro! Tak, super! Zarąbiste wiaderko! Cieszcie się, małe gnojki! Nie ma kapelusza? To sobie załóżcie jej wiadro na łepetynę, jak w Skyrimie! A nawet nie możecie tego wyciągnąć dobrze! Zaraz się chyba wkurzę i rzucę tym plastikiem. Ja pierdzielę, kto to projektował w ogóle? Luno! Okej, czy pasuje? No, tak sobie. Prawie jak Skyrim! Nie no. Żarty chwilowo na bok. O ile to pasuje do kucyka ziemskiego, chociaż niekoniecznie w sukience takiej fikuśnej, eleganckiej. Tak w przypadku kucyka morskiego to zakracza o jakąś parodię, no bo kurna, wiadro pod wodą? Nie sądzicie, że to jest dziwne? Nie wiem, używać wiadra pod wodą to trochę tak jakby... Nie wiem... Jeździć samochodem po samochodach. Tak trochę. A, jeszcze jest ruchoma głowa. Możemy oczywiście ukręcić kark. Bo czemu by nie? Ciekawostka. Sowy potrafią obrócić głowę o 180 stopni, a raz w życiu o 360. Taki żarcik. Dobra, bo mi się tu włosy jeszcze plączą. Z tym to często jest problem trochę. Dobra, to się później ogarnie. No takie wiadro nam dorzucili. Nie kapelusz, tylko wiadro. Swoją drogą, Rarity miała torebkę bez dna, które zjadła, a Applejack ma wiadro zapewne po gnoju. Tak, to było nawiązanie do Kucy z Bronxu. A może mam to założyć na pysk, jak taki kaganiec. Boże, co ja tu wyprawiam teraz? Przepraszam, mam dziwne pomysły. Właśnie one utrzymują mój kanał przy życiu, że tak powiem. Okej. <laughs> W ogóle jakie ładne wiadro, takie różowe. Czy coś.
Dobra. Ja tu sobie żartuję ogólnie, pośmieszkuję. Nie, kolory są ok, grzywa do czesania, dzieci to lubią, więc jest git. Brak kapelusza, no spory minus, ale no myślę, że dałoby się to jakoś ogarnąć. Nie takie genialne pomysły się miało, prawda? No właśnie. No, strój jest ogólnie dość też całkiem spoko. W takich kolorach, bym powiedział, pasujących do Applejack. No tutaj mamy nawet jabłuszka. No, strój też niczego sobie. Twarz, no, ujdzie, jak się przymruży oko bądź oboje oczu. Na upartego. Ogólnie nie jest to jakaś zła figurka. Powiedzmy, że jest całkiem dobra. Jak ktoś znajdzie w dobrej cenie, to może sobie kupić. No i cóż, w tej recenzji to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Cześć.